Witajcie w programie Piwa dwa i ja. Byłem dzisiaj na wizycie w Parku Krajobrazowym i spotkałem tam wycieczkę z Francji. No i pokłóciłem się z jednym Francuzem. Mocno się pożarliśmy, dlatego mam go tutaj. Jest to Kronenbourg z browaru założonego trzysta sześćdziesiąt jeden lat temu w Strasburgu w Świętym Imperium Rzymskim przez Jeronimusa Heta i zmierzy się z troszeczkę starszym, też biało-czerwonym Tyskiem. Zaczniemy od gościa francuskiego. Aż się rwał do bójki, ale jest niezły. Nie kłamał. Zobaczmy, jak Tyskie poradzi sobie w starciu. Z przykrością to stwierdzam, ale w dzisiejszym odcinku wygrywa Francuz.